Dziś jesteśmy w Częstochowie, w miejscu, do którego przybywają pielgrzymki nie tylko z Polski, ale i z całego świata. Jak mówił Jan Paweł II, to tutaj bije serce narodu w sercu matki. Ten wielki Polak wyraźnie popierał transplantację organów, która ratuje życie i zdrowie chorym, pozbawionym nadziei na lepsze jutro.
Czy wyraziłbym zgodę? Myślę, że nie miałbym z tym problemu. W końcu po mojej śmierci nie będzie mnie chyba już obchodziło, co się będzie ze mną działo. Myślę, że jeśli miałoby to komuś pomóc, to tak, dlaczego by nie?
Dlatego, że warto żyć jak najdłużej i cieszyć się każdą chwilą. Jeśli możemy komuś ofiarować taki dar, to jest to dar bezcenny.
Znaczy przede wszystkim chciałem powiedzieć, że nie chciałbym nigdy być w takiej sytuacji, żeby musiał podjąć taką decyzję ani w przypadku swojej, ani swojej rodziny. Ale wydaje mi się, że tak samo jak chciałbym, żeby moja rodzina w tego typu przypadkach znalazła dawcę i znalazł się ktoś, kto mógłby ofiarować kawałek siebie, żeby przedłużyć życie moje czy mojej rodziny. Wydaje mi się, że podobnie ja byłbym zobowiązany do tego, żeby w takim przypadku też uświadczyć, że tak powiem, kolokwialnie swoich organów.
Ja polecam kolegi mózg, bo jest niegłupi.
Czemu nie? Ja mówię, że tylko szkoda tej wiedzy, mówię, co się zakopuje.
No właśnie, bo ludzie...
Bo organów to nie szkoda, ale tej wiedzy, którą posiadają,
Tak, ale ludzie właśnie, umiejętności, tak. Żeby to można było...
i to się zakopuje, a nie zdążą jeszcze tego przekazać.
Tak, i ludzie mają... No tak, a mają talenty.
Znaczy jestem w ogóle zarejestrowany, tak jak mówię, jako dawca szpiku. Zdarzało mi się oddawać krew, tam kilka, coś tam się zebrało i tak dalej. Nieważne, nie pamiętam, zgubiłem te książeczki, tak. Trochę w wojsku kiedyś było to na zasadzie, że parę dodatków do urlopu, a później tak po prostu, nie? A w tej chwili, no wiadomo, no może jakieś organy jeszcze mam gdzieś zdrowe, nie? No to jak pan Bucek mnie zabierze, nie? To
Ponieważ życie jest cudowne, jeśli ktoś może żyć dłużej, to powinniśmy mu pomóc.
No żeby się, ja jestem w ogóle za tym, żeby się nic nie marnowało, wie pan, no, a na zasadzie takiej, że jak się ludzi pali, no to jest zmarnowanie, a przecież każdy człowiek to jest energia zakumulowana w człowieku, którą trzeba, można by było przekazać następnym.
Dlatego, że skoro one mają komuś uratować życie, a dla mnie już nie ma szans, to dlaczego nie? Ja bym się zgodziła.
No dlatego, że mogę komuś życie uratować. To jest potrzebujący.
Gdybym była osobą zdrowszą, na pewno tak, bo uważam, że uratowałabym czyjeś życie.
A to takie trochę przekazanie siebie jest dalej.
No tak, tak, no trochę część człowieka.
Nie umiera się na 100%.
A no właśnie.
Trzeba ludziom uświadomić, że to może pomóc. No przykładowo, a można tak zapytać tych osób, które się nie zgadzają. A jakby to was dotknęło, jakby pani potrzebowała tego serca, czy nerek, wątroby?
Po prostu skłamałbym państwa, gdybym powiedział, że nie wiem, zrobiłbym tak i tak, bo nie wiem. To jest takie straszne nie wiem. Naprawdę to jest taki duch, ból. Podejrzewam, że na pewno bym cierpiał, nie jak dana osoba, prawda? Ale to byłoby takie bardzo, bardzo, no bardzo konkretne. Łatwo nam powiedzieć, nie wiem, to jest tak samo jak pójdę na wojnę, o, będę bohaterem, nie? Pójdę i tak dalej. A może się zdarzyć, że sorry, winę tu.
Coraz częściej zdarzają się przypadki takie, że w dzisiejszych czasach chorują małe dzieci, chorują młodzi ludzie, chorują ludzie tacy, którzy jeszcze mogą wiele wnieść do społeczeństwa, do rozwoju kraju i świata, a niestety nie mają takiej możliwości. Choroby zabierają ich zbyt wcześnie. Jeżeli jest tylko możliwość, żeby to życie ich przedłużyć, dać im jeszcze szansę, to wydaje mi się, że biorąc pod uwagę osiągnięcia dzisiejszej medycyny, można z tego korzystać.